Kurwo ty jebana, konfidencie. Zajebał mi kurwa kiełbasę. Zajebał mi kiełbasę, skurwisyn. A żre teraz, a mu uszy latają. Chuj się nawet nie zapytał, widzisz? Mówię. Mówię. Skurwysyn, żeby miał kulturę, to by się zapytał. A on woli na chama. Stary idzie się wylać, to trzeba kurwa ukraść. Złodziej jebany. Gdzie jest milicja?
Genau, ganz genau. Ich habe dir nichts getan. Okay? Gut. So, dann Rumathra, ähm, wir kommen mal rüber.
Angriff.
Wir, wir kommen.
Äh, ich meine, nicht, nicht Angriff, nein, nicht Angriff.
Nee, Angriff nicht, Angriff nicht.
Co jest? Ej! Ktoś mi się na kompa włamał chyba? Ej! Ty! Ktoś mi się na komputer włamał? Ty, Niemce! N- Niemce mi się na kompa wjebały? Ty, co je, co to było, kurwa? Ej, co to kurwa było? Ej, wystraszyłem się. Ej, czek... Nie, ej, bez kitu, ej, nie... Ktoś mi się na komputer włamał? Ej, poczekaj. Ktoś mi się chyba na komputer... Jak? ku- Ej, kom... na komputer mi się chyba jakiś haker niemiecki wjebał. Ej, zaczynam się bać.